Był chciwy od samego początku i na dobrą sprawę oszukiwał od samego początku. I tutaj również rozpoczynamy od tematu, no można powiedzieć takiej dziupli, e, która była e, na utrzymaniu podatników, która e, to była dziupla w centrum Warszawy, dwadzieścia sześć metrów, e, którą podatnicy płacili sto siedemdziesiąt met-, sto siedemdziesiąt euro za metr kwadratowy, gdzie w tych lokalizacjach jest około dwudziestu do trzydziestu euro za metr kwadratowy. Po co pan Nawrocki taką dziuplę w Warszawie wynajmował? Tego nikt nie wie, ale wiemy jedno, że to było niegospodarne i kosztowało rocznie ponad dwieście czterdzieści tysięcy złotych, czyli prawie ćwierć miliona złotych. To jest zastanawiające, bo przecież tych lokali w I P N-ie było mnóstwo, ale nie. Pan Nawrocki zdecydował się od wynajęcia między innymi takiego pomieszczenia na spotkania, na tajne spotkania, więc to jest bardzo zastanawiające. Ale to nie koniec, jeśli chodzi o wynajem pomieszczeń.
Tak, szanowni państwo, e, nie będzie o prostytucji, nie będzie o sutenerstwie, będzie o czystych faktach, które z panem posłem Jońskim przygotowaliśmy dla państwa również w ramach kontroli, które prowadzimy, dotyczących tego, jak Nawrocki zarządzał I P N-em. Nawrocki rozpoczął pracę w I P N-ie, jak państwo pamiętacie, wtedy, kiedy stał na bramce w Grand Hotelu. Doszedł do funkcji prezesa, więc zajęliśmy się latami dwa tysiące dwudziestym drugim, dwa tysiące dwudziestym piątym, to jest ten okres, za który przedstawimy państwu dane. I chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, to, co robił Nawrocki jako prezes I P N, to jest porażająca niegospodarność. Tak naprawdę czego się nie dotknęliśmy, jakiego obszaru, jakiego tematu pojawiały się te nadużycia. To nie tylko prywatne biuro, o którym mówił pan poseł Joński, ale to również pokój gościnny. Znowu pokój gościnny. Mieliśmy go w Muzeum drugiej wojny Światowej, mamy go również w I P N-ie. siedemdziesiąt metrów kwadratowych, które, które używał e, Nawrocki od, e, od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do dwa tysiące dwudziestego czwartego. E, Wcześniej to e, ten pokój gościnny był użytkowany przez wiceprezesów e, I P N i oni płacili za ten pokój. Dostawały te koszty tego najmu im odejmowane od wynagrodzenia. Nawrocki za to nie płacił, więc to jest kolejna sprawa, którą, którą pokazujemy. Ale tak naprawdę chcemy pokazać Państwu inne przykłady, jak bezczelnie nadużywał władzy. Każda władza, którą dostawał Nawrocki do ręku, do ręki, była wykorzystywana ściśle pod, pod jego potrzeby i taką też sytuacja, taka sytuacja miała miejsce również w I P N-ie. Z I P N-u zrobił agencję turystyczną. Szanowni Państwo, na delegację I P N-u w latach dwa tysiące dwudziestym drugim do dwa tysiące dwudziestego piątego Wydano e, ponad sześć milionów złotych. Natomiast sam Nawrocki w tym czasie, krótkim czasie bycia prezesem I P N-u, e, był w dwudziestu pięciu podróżach zagranicznych i odwiedził szesnaście krajów. I Państwo zastanawiacie się, co to były za, e, za stolice? Może to był Kijów? Może to była kwestia e, zbadania rzezi wołyńskiej? Nie. Wiecie, gdzie, pan, gdzie Nawrocki jeździł? Za nasze pieniądze, za państwa pieniądze. Afryka, Zim-, Zimbabwe, Meksyk, Argentyna. To były kierunki jego podstawowych, e, e, zainteresowań.
Dobrze, to teraz przejdziemy do struktury organizacyjnej. Otóż pan Nawrocki jako prezes I P N dokonał nieuprawnionej zmiany statutu organizacyjnego, powołując w latach dwa tysiące dwudziestym drugim do dwa tysiące dwudziestego czwartego dodatkowe trzy biura.
To jest tragedia.
Z czym to się wiązało? Z powołaniem trzech dyrektorów i wicedyrektorów. Łącznie w ciągu tych lat wydano na pensje dla tych osób, uwaga, cztery miliony osiemset tysięcy, blisko pięć milionów złotych. No ale to nie wszystko. Teraz przejdziemy do Biuro Rzecznika I P N. Tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Biuro Rzecznika I P N-u kosztowało, uwaga, trzy i pół miliona złotych. Pracowało czternaście osób i każda zarabiała średnio dwadzieścia tysięcy. Kolejne siedemnaście osób, o, oprócz tych czternastu, to były osoby od tak zwanych social mediów. Razem łącznie trzydzieści jeden osób. Biuro rzecznika i osoby od social mediów.
Koledzy wszystko.
Popatrzmy, jak wyglądała promocja i wydawanie pieniędzy w I P N-ie w mediach. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok milion czterysta dziewięćdziesiąt jeden.
Szok.
dwa tysiące dwudziesty drugi milion siedemset dziewięćdziesiąt sześć. Ale przychodzi dwa tysiące dwudziesty trzeci, bo wybory. Ile? Uwaga, dwa miliony osiemset dwadzieścia sześć. Oczywiście ta kasa trafiała do zaprzyjaźnionych mediów pisowskich. Pokazujemy to, bo to są publiczne pieniądze. Niegospodarność, a sprawdzono dokładnie kwotę ponad siedemdziesięciu milionów złotych, opiewa na prawie trzydzieści milionów złotych. Sprawdzono tylko siedemdziesiąt milionów i na to ponad czterdzieści procent tych środków było wydanych przez prezesa i jego współpracowników niegospodarnie.
Szanowni Państwo, chcemy pokazać przykłady, jak niegospodarnie, jak nierzetelnie, jak z naruszeniem interesów.
Aż szkoda tego słuchać, kochani.